Widziałeś? Gapi się.
Wow! Święta, święta i po świętach. Tak, jesteśmy już po okresie świątecznym. Mówię wam, ile ja pierogów zjadłem, ile ciasta zjadłem. Dramat, nawet dzisiaj dwadzieścia pierogów wtrąbiłem, a jest już okres poświąteczny, przedsylwestrowy. No ale nic, wracamy w końcu, wracamy do nagrywania filmów. Trzeba nadrobić, bo widziałem, że troszkę oglądalność mi oklapła przez te ostatnie parę dni, kiedy właśnie były święta, zresztą nic dziwnego. Jako że nie było mnie przez praktycznie tydzień, no to musiałem sprawdzić, co się dzieje tutaj w mojej hodowli, czy nie ma strat, czy, czy wszystkie pajączki żyją. Oczywiście woda im wyschła, no ale wiecie, to przez tam tydzień to nie ma prawa tutaj bytu, żeby ta woda nadal stała, tylko gdzieś tam, widzicie, w głębinach terrariów wilgoć się utrzymała. Co do strat. Co do strat mamy jedną stratę. Tutaj yy, padła mi modlicha, która była tutaj. Zresztą to mnie, wiecie, nawet jakoś tak specjalnie nie zdziwiło. Tutaj była Hania Orlowi, którą pamiętacie, to taka ta mm, biegająca, mszasta modliszka. Bardzo ładna, ale malutka. No i w tym momencie jest ona już tutaj. Ja ją sobie spreparuję, widzicie? Leży. No wiecie, trochę szkoda, ale, ale jakby spodziewałem się tego, to już jest imago, to było już imago, także tutaj absolutnie nie miała ona prawa jakoś bardzo długo żyć. Z takich <laughs> ciekawostek to jak wróciłem, to proszę bardzo, samica Ephebopus murinus bawi się w Spidermana. Tutaj ona tak siedzi chyba od dwóch godzin co najmniej w tej pozycji. Zaplotła sobie nitkę, no i siedzi. No, <laughs> nie wiem, nie wiem, co ona tutaj kombinuje, rzadko kiedy wychodzi ze swojego gniazda. Ale to nic, jak widzicie, brakuje tutaj mi jednego szkiełka, które to szkiełko wyciągnąłem, ponieważ dzisiaj będziemy się zajmować tym pająkiem. To jest dla niego nowy domek, bla bla bla. No ale żeby wam opowiedzieć w ogóle, co dzisiaj będziemy robić, to zapraszam po raz kolejny do tamtego kadru. Ech. No właśnie, czym dzisiaj się będziemy zajmować? No bo jako że wróciłem tutaj do tego swojego gniazdka, no to trzeba ogarnąć pająki, tak? I ja się bardzo cieszę z tego, że takie najbardziej wrażliwe pająki, najbardziej wrażliwe owady, między innymi modliszka ta storczykowa, czyli Hymenopus coronatus żyją, Nefila żyje, znaczy Trichonephila żyje, pająki te takie typu awi, jakieś wersji też żyją, także jest git, skakuny żyją. Także dzisiejszy wieczór najpewniej spędzę na karmieniu, na dokarmianiu i na podlewaniu pająków, ponieważ o ile dzisiaj jestem jeszcze we Wrocku, to już jutro wyjeżdżam na Sylwestra, tak? I, i po prostu znowu mnie nie będzie przez tam chyba pięć dni, więc trzeba tym pająkom dać jeść, trzeba tym pająkom dać pić i znowu no po prostu będzie im okej. Co dzisiaj? Dzisiaj, słuchajcie, mam dla was parę fajnych rzeczy, bo tak, przede wszystkim chciałem spróbować nakarmić tę samiczkę Trichonephila inaurata, bo ona, wiecie, no tydzień nie jadła, miała dostęp do świeżej wody, ponieważ dałem jej miseczkę z wodą, no a widzę, że odwłok ma chudziutki, no to chciałbym, żeby ona w końcu zjadła, tak? No i po drugie mamy wylinki, tak? Dzisiaj pokażę wam dwa pająki, które mi poliniały w czasie mojej nieobecności i tak, pierwszym z nich jest skakun.
<coughs> Tak, tak, znowu będę pokazywał skakuna. E, znowu będzie to Phidippus regius, no ale wiecie, skakunów praktycznie nigdy dość. One są genialne do obserwacji. Być może, być może uda mi się go nakarmić, bo ja nie wiem, on już nie wygląda na takiego jakoś bardzo żelka. A drugim osobnikiem to jest kosmos, to jest pająk, który pochodzi z Dominikany, należy do rodzaju Phormictopus, jest nieopisanym gatunkiem, znanym jako Phormictopus S P Dominican Purple. Ja posiadam dwie sztuki tego Phormictopusa i on siedzi tu, jest powylinkowy i to tak już dobrze ponad tydzień powylinkowy. Jest już to terrarium na niego troszeczkę za małe, dlatego też przygotowałem drugie szkiełko, do którego tego pająka... <coughs> Sorry, mam chrypę. Do którego tego pajączka właśnie przeniesiemy. Czyli Nephila skakun Phormictopus. To może najpierw spróbujmy nakarmić Nefilę, nie? To jest, to jest chyba najlepszy plan, a potem zajmiemy się tamtymi dwoma gagatkami. Okej, to tak. Jak widzicie, to jest jej klatka, którą zostawiłem na wyjazd świąteczny. Tutaj jest miska, w której była woda, która to woda już wyschła. I jestem w sumie nawet ciekaw, czy ona się z niej napiła. No bo wiecie, jakby nie miałem możliwości zraszać jej yy, przez okres mojej nieobecności, no to musiałem tutaj jakoś wykminić sposób, żeby ją nawadniać. Także, także no ciekawe, czy wypiła. I teraz tak, ciekawostka. Słuchajcie, z tą Nefilą wiąże się taka ciekawostka i ja nie wiem, czy to jest po prostu efekt tego, że ona ma klatkę jaką ma i tak jej się jest wygodnie, czy też może inne osoby, które hodują te Nefile, zauważyły taką zależność, ale u niej zauważyłem coś takiego, że ona tworzy dwa jakby typy sieci. To jest typ, gdzie ona nie jest głodna. <laughs> No jak ja to tak nazywam ten typ sieci, to jest po prostu ruszt zrobiony pod tutaj górną e, powierzchnią klatki i to wskazuje na to, że ta Nefila jakby nie poluje. Natomiast drugim typem jest piękna, kolista, spiralna pajęczyna, którą ona tutaj już dwa razy zrobiła i ta pajęczyna jest przegenialna, przepiękna, niestety no teraz akurat jej nie ma i to oznacza, że ta Nefila jest, słuchajcie, głodna, bo jak tylko wrzuciłem karaczankę do tej pajęczyny, no, no, no to ona go momentalnie chapnęła. Dlatego też mam pewne no wątpliwości, czy dzisiaj się ją uda nakarmić, no ale zobaczymy. Dobra, uwaga. I teraz pyk wyostrzamy. No dobra, no jest, fajnie. Fajnie, fajnie. Mm. No dobra, wszystko fajnie, kadr mamy, tylko że wiecie, że teraz najgorsza zabawa, czyli... Oj, chyba nie. Chociaż? No dobra, to jak widzicie, udało mi się zaczepić karaczana na tej sieci i on drga, ale niestety, no tak jak podejrzewałem, Nefila sobie uciekła i aktualnie jest tam. O. Także ewidentnie posiłkiem zainteresowana nie jest, no ale zostawiam jej tego karaczana, nie wiem, może zmieni zdanie. Z klatki ten karaczan też nie ucieknie, także tutaj akurat luzik. O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Kurde, czekajcie, czekajcie. Kurczę, może się uda? Zobaczymy. Ale patrzcie, jakie sieć wystaje z tyłka. No niestety raczej nic z tego nie będzie. Ona musi zjeść tego karaczanka, widzicie. W spokoju, w swoim czasie.
Wow! Udało się! Ale fuks, już miałem aparat zamykać. Ale go rozkroiła. Znaczy, przebiła bardziej. Co za piękna sprawa. Jak dobrze, że to się udało nagrać, mówię wam. Jestem tak bardzo zadowolony z tego, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. O, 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 dobra, zawija go. Widzicie, trzyma i zawija. Ale karaczan jeszcze walczy. Mógłbym komentować chyba różne sporty. Ja, ale będzie materiał. Najlepiej. Coś pięknego. No i karaczan już ogólnie nie żyje z tego co widzę, bo jad go, e, no... Jak sobie go zostawiła w ogóle. Czajcie to? Przyczepiła elegancko do ten na później. A karaczan jest, podejrzewam, że jeszcze jest żywy, tylko że jest sparaliżowany. I sobie tak dynda. Co za bestia. I mam bardzo ładny wzór na odwłoku, widzicie? Taki biało-ciapkowany. Ten odwłok też jest swoją drogą dość kosmiczny. Kozak, dobra, zostawiamy ją. Fantastycznie. Mówię wam, jaką mi frajdę sprawiło to karmienie. No to, to nie, niesamowita sprawa. Ok, przechodzimy teraz do skakuna. Ja sobie go wezmę tylko. O. I teraz uwaga. Skakun swoje gniazdko ma tutaj. I widzicie, coś tu się dzieje. Jest coś dziwnego po prostu w tym gniazdku. No a to dlatego, że mamy tam na, tak naprawdę dwa skakuny, znaczy dwa. Yy, jeden skakun i jedna wylinka. Coś tam się jawi. No spróbujemy go wygonić, ewentualnie jeszcze go nakarmimy, nie? Bo to też by było fajne. O, on już wie, że jest coś nie halo. No pokażesz nam się? No śliczny jesteś. Dobra, to tak, znowu trzeba, ała, na makro. Ach, szlak. Stękanie starego człowieka. No hello, mały ziomeczku. Dobra, to skoro tak, o jak obserwuję, to może jakieś małe jedzonko, co?
Dobra, spróbujmy jeszcze raz, chociaż tak jak mówię, prawdopodobnie za duży jest na niego ten karaczan, albo po prostu jeszcze nie chce jeść, wiecie, przed wylinką. Tak też może być. No, nie chce jeść, zdecydowanie nie. Widzicie, a ja obstawiałem, że będzie na odwrót, że skakun zje, a Nefila nie zje. A tu taka, taka niespodzianka. Co za śmieszny pająk.
Widziałeś? Gapi się.
Może mu położymy coś obok niego, to wtedy chapnie. Aktualnie to się patrzy na nas. No, a jak robala zobaczy, to co? Tu widzicie, takiego robaka dałem, znaczy w sensie mącznika. <laughs> Pacnął go i poszedł. Dobra, to zaganiamy skakuna z powrotem i zajmiemy się ostatnim pająkiem. Tak dość mocno, bo jeszcze się nie odbunkrował z tego swojego powylininkowego stanu. Przede wszystkim, zanim pokażę wam pająka, który jest tutaj i który widzicie jest zabunkrowany tak dość mocno, bo jeszcze się nie odbunkrował z tego swojego powylininkowego stanu. To tak, mamy terrarium, które jest dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. O, szkiełko położymy tutaj. I w środku jest już zamontowane tło z korka ekspandowanego, także, także myślę, że fajne tło. No i jest jeszcze taka czacha, którą dostałem, słuchajcie. Tylko że ja i moja skleroza nie pozwala mi niestety określić, od kogo to dostałem znowu, co <laughs> jest trochę przykre. No ale dostałem i bardzo dziękuję ktokolwiek, kto to był. Także, także taką czachę w ogóle możemy sobie wykorzystać, tak by the way. Ja tu wiecie, nie będę cudował i dawał żywych roślinek, przynajmniej na razie. Jak coś, to potem się drenaż dorobi, więc po prostu lecimy z włóknem kokosowym i potem jeszcze dodamy trochę wermikulitu dla urozmaicenia, żeby to jakoś ładnie to było. Jak widzicie, świeżutkie, eleganckie, yy, takie wilgotne, półwilgotne włókno kokosowe. Może jakieś sztuczne roślinki tu wsadzę. Andrzej, nie słuchaj, jak coś. Pająk tak troszkę lubi kopać, to ja mu dam dużo tego włókna, niech ma. Niech se pokopie. Świetnie. Mamy. Mm, teraz wermikulit. Gdzie jest wermikulit? Uh, ale napyliłem. To teraz kryjówa i obczajcie to. Mam tu taki fajny kawałek tuby korkowej i tu w środku był taki jakby, nawet, no, nie mam pojęcia jak to nazwać, czy to jakieś, nie, to nie jest gniazdo, ale zobaczcie jaką to ma w ogóle fakturę. Także coś przepięknego i takie coś sobie tutaj ulokujemy jako całość. O, hmm, może tak, albo jeszcze inaczej.
O, teraz, teraz mi się podoba, jeszcze podsypiemy trochę włóknem. I on ma tam naprawdę sporo miejsca, będzie mógł się zakopać, a że te ptaszniki może nie robią jakoś bardzo dużo pajęczyny, ale trochę robią, no to, to będzie ok. Detailing, yy, czyli klasycznie mech. Wsypiemy tu też takie przekozackie kamyczki czarne, jako, wiecie, element wystroju. Fajne są te kamyczki, dają świetny taki look. Czacha. Czacha będzie tu zakopana głęboko. Wystawać będzie z mchu. O, to jest pomysł. Robimy tak. A w tę dziurę, bo słuchajcie, tu jest taka fajna dziura, yy, wetkniemy porost. O. I ten porost będzie sobie tutaj wystawał i będzie zatykał tę dziurę. No i co wy o tym sądzicie? Powiedzcie mi. Powiem wam, że mi się nawet podoba, wyszło całkiem spoko, tak w miarę kolorowo te kamyczki dają taką fajną e, szarą, szaro-niebieskość nazwałbym to, a że pająk też jest niebieski, no to będzie pasować. Dobra, to co? Pokazujemy pająka i przeprowadzamy pająka. E, pajączek jest tutaj, a konkretnie, żeby wam w ogóle już go troszkę może pokazać, to pajączek jest tutaj. O, widzicie? Już takie świetne niebiesko-fioletowe kolory. No to właśnie. On się tutaj kryje, natomiast żeby go wygonić stąd, to ja muszę niestety trochę tutaj nabroić. Czy to mi się uda wyciągnąć? Wątpię. A najwyżej trochę nabrudzimy. Trudno. Okej, no jest pajączek, piknie. Yy, to tak, jeszcze raz. To, co właśnie wyciągam, to jest już nie, jeszcze nie dorosły, ale już taki prawie dorosły samiec Phormictopus S P Dominican Purple. Co do temperamentu, bo ja tutaj widzicie, no łapka wsadzam, nie ma tragedii z tym pająkiem, z tym, że on nawet nie tyle jest agresywny czy defensywny, co po prostu ten pająk jest strasznie żarłoczny. <laughs> I to jest z nim największy problem, bo on może się wydawać bardzo, bardzo taki wyrywny, natomiast, natomiast nie jest tak i, i pajączek po prostu jest przepiękny i bardzo, bardzo, bardzo żarty, bardzo lubi jeść. Strasznie nabrudziłem, no nic. Słuchajcie, obczajcie te bestie, co to jest za pająk piękny.
No kolory ma boskie. Chciałbym go wam pokazać przede wszystkim jego uda, które są wściekle niebieskie, ale to, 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 to zrobimy może tak. Ja go, wiecie, tak pypnę trochę, zobaczymy, co zrobi. O, widzicie? Nie ma tragedii z nim, naprawdę. Nie jest jakiś tam bardzo, bardzo taki... O, dobra, może jednak będzie się stawiał. Brać na rękę nie zalecam, serio. Nie, nie polecam, ale teraz jest pięknie ustawiony, przełączamy się na makro. No, to tak jak mówiłem, słuchajcie, brać na rękę nie polecam, bo jednak pajączek bywa impulsywny i szczególnie właśnie przy karmieniu daje się odczuć no to, że on lubi jeść i tak się rzuca bardzo, bardzo żwawo na te swoje ofiary. Na, natomiast co do jadu, to nie posiada on jakiegoś bardzo tam silnego jadu czy coś, no bo w końcu nowy świat, nie? To, to, to nie jest tak, że jak w przypadku Afryki czy Azji, to tam to jest przerąbane. Natomiast tutaj jad jest dość słaby, no i te kolory, te kolory robią taką robotę aktualnie. Znaczy ten pająk będzie prawdopodobnie jeszcze trochę bardziej, że tak powiem, nakoloryzowany. Na razie mamy delikatnie niebieskawo-fioletowe uda plus ten różowo-fioletowy karapaks. No to jest coś niesamowitego. To jest, tak jak powiedziałem, samczyk. Samiczki są w zasadzie bardzo podobne. Tutaj nie ma jakiegoś wyjątkowo yy, dobitnie zaznaczonego dymorfizmu płciowego, ale matko, jaki ty masz maleńki odwłok, trzeba cię nakarmić zaraz. Dobra, to on na pewno zje, bo pewnie jest głodny po tej wylince, no tak jak mówię, już tydzień siedzi po wylince. No ale spójrzcie tylko na te kolory. To jest coś niesamowitego. Na ręce, tak jak mówiłem, nie zalecam brać, bo może ugryźć. No nic, nic ogólnie przyjemnego, jak taki pająk ugryzie, nie? W końcu chelicery ma dość spore. Ale muszę wam powiedzieć, że w ogóle pająki z rodzaju Phormictopus to są jeden z moich ulubionych pająków, zaraz za, yy, zaraz za rodzajem Pamphobeteus, który też ma takie różne ciekawe kolorki. Zresztą co widzieliście na przykładzie Pamphobeteus ultramarinus, który w sumie jest dość podobny, tak kolorystycznie przynajmniej jeśli chodzi o uda. No pająk jest przepiękny, nie ma w ogóle co mówić. Myślę, że ma jeszcze wylinkę do dorosłości, także to jest, to byłby subadult w takim razie. Kurczę, nie nagrałem, jak go przegoniłem do terrarium, ale w sumie <laughs> prawie praktycznie sam wlazł. Także jak widzicie, zero problemu. Z karmieniem nie ma problemu, z, przenosie- z przenoszeniem nie ma problemu. Bezproblemowy pająk, który jest w dodatku bardzo ładny. Dobrze, to powoli będziemy kończyć ten odcinek. Ja się mega cieszę, że Nefila zjadła. Fajnie, że udało nam się pokazać właśnie niebieskiego Phormictopus S P Dominican Purple. No szkoda, że skakun nie zjadł, ale takie jest życie. Na wszelki wypadek, gdybyśmy się nie widzieli przed Sylwestrem, to życzę wam oczywiście szampańskiego Sylwestra. Dużo bąbelków w szampanie, świetnej zabawy i oczywiście bezpiecznie i w zdrowiu. Także to. No i szczęśliwego nowego roku, nie? No bo zaraz będzie dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Może da nam w kość trochę mniej niż poprzedni. Tym akcentem się żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Nie zapomnijcie o subskrypcji i cześć.